W programie funkcjonują uszczegółowienia. Uszczegółowienia mają za zadanie doprecyzować dochody, wydatki lub przychody, które nie wynikają wprost z klasyfikacji. Uszczegółowienia można podzielić na trzy obszary. Te, które mają wpływ na weryfikatory, te, które mają wpływ na załączniki oraz te, które mają wpływ na weryfikatory i załączniki. Uszczegółowienia, które mają wpływ na weryfikatory, to przede wszystkim odnoszące się do rezerwy ogólnej i kryzysowej. W celu zachowania do kalkulacji weryfikatorów, ale i do treści uchwały, wartości rezerwy ogólnej oraz kryzysowej, należy wybrać uszczegółowienie zgodnie ze wskazaniem z rozwiązania. Aby przejść do rozwiązania, można użyć ikonki Pokaż pozycję. Aby dodać uszczegółowienie, używamy plusika znajdującego się przy wartości. Wprowadzamy cel, a następnie kwotę. Czynność powtarzamy przy kolejnej rezerwie. Rezerwa kryzysowa. Wprowadzamy uszczegółowienie. Weryfikator wskazuje, że jego wartość jest zbyt niska, w związku z tym powinniśmy wprowadzić uszczegółowienie w wartości nie mniejszej niż wskazuje weryfikator. Po wprowadzeniu odpowiedniej wartości weryfikator zniknął. Kolejny weryfikator działający na uszczegółowieniach to pokrycie deficytu. Pokrycie deficytu pokrywamy przychodami. Wprowadzając plusikiem uszczegółowienie, cel, pokrycie deficytu oraz wartość. I zapisujemy. Ponadto w przypadku grup z rozporządzenia i ustawy w ramach weryfikatora środki na doskonalenie zawodowe nauczycieli należy dodać w dziale osiemset jeden uszczegółowienie wydatki osobowe nauczycieli, a w przypadku weryfikatora dochody ze stołówek pokrywają wsad do kotła należy dodać w rozdziale osiemset jeden czterdzieści osiem uszczegółowienie zakup środków żywności.
Konieczność uszczegółowiania tychże dwóch aspektów występuje tylko w przypadku prowadzenia wydatków w grupach, z uwagi na zbyt małą szczegółowość grup względem wymogów weryfikatora. Drugą grupą są uszczegółowienia, które mają wpływ na załączniki. Poprawne uzupełnienie uszczegółowień wymaga generowania załączników, które nie wynikają wprost z paragrafów. Mowa tu o załącznikach Fundusz Przeciwdziałania COVID, wydatki z dotacji na zadania własne, budżet obywatelski, Fundusz Sołecki, a także Polski Ład i Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych w przypadku wydatków w grupach. Aby utworzyć wyżej wskazane uszczegółowienie, przechodzimy do odpowiedniej pozycji i przy wartości dodajemy uszczegółowienie. Na przykład w przypadku Funduszu Sołeckiego należy w pierwszej kolejności wybrać Fundusz Sołecki, następnie dodać jego nazwę, zapisać, a kolejno uzupełnić kwotę. Czynność powtarzamy dla wszystkich sołectw. Aby dodać pozostałe uszczegółowienia, na przykład w związku z kowidem, wystarczy wybrać cel i kwotę. Ponadto w przypadku grup z rozporządzenia i ustawy, w przypadku chęci wytworzenia załącznika dotacje dla jednostek sektora finansów publicznych i spoza sektora finansów publicznych, należy również dodać odpowiednie uszczegółowienia. Owe uszczegółowienie występuje wyłącznie w przypadku budżetu w grupach z uwagi na mniejszą szczegółowość klasyfikacji niż w przypadku paragrafów. Trzecia grupa uszczegółowień to uszczegółowienia, które mogą mieć wpływ na weryfikatory, ale również na załączniki. Mowa tutaj o następujących weryfikatorach. Zbilansowana gospodarka odpadami, dochody z alkoholówki przekazano na wydatki, dochody z opłat i kar przekazano na ochronę środowiska. W przypadku występowania odsetek w ramach gospodarki odpadami należy dodać odpowiednie uszczegółowienie po stronie dochodowej.
Przechodzimy do dochodów, do pozycji dziewięćset, dziewięćset zero dwa, zero dziewięćdziesiąt dwa i dodajemy uszczegółowienie gospodarka odpadami komunalnymi. W przypadku weryfikatora dochody z alkoholówki należy dodać uszczegółowienie, jeżeli wydatki znajdują się w rozdziale osiem pięć pięć dziesięć, osiem pięć dwa trzy dwa i osiem pięć jeden dziewięćdziesiąt pięć. Wybieramy cel wydatki na przeciwdziałanie alkoholizmowi i narkomanii oraz wprowadzamy kwotę, która zostanie wydatkowana w ramach innego rozdziału niż osiem pięć jeden pięć trzy oraz osiem pięć jeden pięć cztery. I zapisujemy. Ostatni weryfikator, który bazuje na klasyfikacji i na uszczegółowieniach, to wydatki na ochronę środowiska. Uszczegółowienie należy wprowadzić w sytuacji, gdy wydatki są realizowane w innym rozdziale niż dziewięćset dziewiętnaście. Dodajemy uszczegółowienie, wybierając cel wydatki na ochronę środowiska oraz wpisujemy kwotę. Ponadto w dochodach funkcjonuje uszczegółowienie do odsetek, które ma za zadanie wskazać wartość odsetek w ramach Funduszu Przeciwdziałania COVID, Funduszu Pomocy Obywatelom Ukrainy, R F I L u oraz Polskiego Ładu. Wprowadzone uszczegółowienia spowodują, że weryfikatory zaświetlą się na zielono, a załączniki wytworzą się prawidłowo.